Cześć, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na filmik włosowy. Tak się cieszę, że nagrywam tego typu filmik, dlatego że ja uwielbiam też u innych oglądać filmiki włosowe. I mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba i przede wszystkim, że Wam się przyda, dlatego że będę dzisiaj testowała dekoloryzator. Jest to produkt, który chodził mi już po głowie od kilku miesięcy. Czytałam bardzo dużo pozytywnych komentarzy na jego temat i wygląda on tak. Ja go oczywiście Wam podlinkuję, kupowałam go na Allegro, tam też są komentarze, więc możecie sobie poczytać. E, kosztował około dwudziestu czterech złotych, więc naprawdę, słuchajcie, mega tani, a podobno efekty są rewelacyjne. E, są tutaj takie dwie tubki, które łączycie ze sobą w plastikowej misce, nakładacie na suche włosy, trzymacie około dwudziestu do trzydziestu minut pod folią i wtedy płuczecie te włosy około pięciu do dziesięciu minut, w sensie płuczecie i myjecie, bo musicie bardzo dobrze ten pigment wypłukać z tych włosów, żeby nie wrócił Wam e, kolor włosów, który macie. Także e, zobaczymy, będę testowała. Chciałam od razu nałożyć na to jakąś inną farbę, ale dużo o tym czytałam, bo to jest jednak, słuchajcie, trochę taki inwazyjny zabieg, to nie jest taka zwykła koloryzacja. Mimo tego, że dużo dziewczyn pisało, że ten produkt nie niszczy, no to ja nie wiem, <laughs> słuchajcie, czy taki produkt może nie niszczyć włosów, skoro on ma nam ściągnąć kolor, także zobaczymy. W każdym razie dam Wam znać, na pewno połączę się z Wami jeszcze później i jutro, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie będę Wam nagrywała takiego typowego filmiku, gdzie pokazuję, jak nakładam i tak dalej, ponieważ nie będę tego robiła u siebie w domu i nie będę tego robiła sama, dlatego że tak jak wspomniałam, to jest zbyt poważny zabieg, żeby to robić samemu i to też musi być dość równomiernie nałożone, żeby no ten efekt był zadowalający, także ktoś mi na pewno w tym pomoże i pokażę Wam, jak wyjdę potem na dwór właśnie, jak one będą wyglądały, no i w domu i też następnego dnia, tak jak wspomniałam, żebyśmy zobaczyli razem, czy ten mój kolor nie wróci. Jeśli chodzi o moje włosy, no to ja mam po długości poziom szósty pomieszany z siódmym, pół na pół, więc te włosy są, słuchajcie, naprawdę jasne. Wy tego oczywiście w kamerze nie widzicie, natomiast ja zaraz wyjdę na zewnątrz, żebyście mogły ten kolor dokładnie zobaczyć. Jeśli chodzi o odrosty, to od wielu lat robię mokkę brąz, to jest ciemny brąz, natomiast ja mam też robione pasemka takie grubsze, wcześniej miałam robione i ten kolor tak się ładnie zlewa, te odrosty z tą resztą, więc wygląda to wszystko moim zdaniem naprawdę dobrze. I teraz zapytacie, to czemu robię dekoloryzację? Słuchajcie, dlatego, że wyszedł mi zielony kolor. Nie mam pojęcia, z czego to wynika, dlatego, że ja ogólnie po całości bardzo rzadko farbuję włosy. Odrosty robię co miesiąc, po całości farbuję raz na jakiś czas, więc nie wiem, skąd ta zieleń się pojawia, natomiast przy blond włosach też to miałam, także Jak ktoś się trochę zna, to wie, że zieleni niczym się nie przykryje. Nawet jak się przykryje, to tylko na chwilę i ta zieleń, taki brzydki, bury kolor i tak wylezie, i tak wylezie Wam na Waszych włosach, więc e, najlepiej jest tu właśnie zrobić dekoloryzację i po prostu ten odcień brzydki ściągnąć i wtedy pofarbować raz jeszcze. Także e, ja docelowo chciałabym mieć w sumie takie włosy na poziomie siódmym na długości. Ja nie chcę mieć blond włosów, to nie jest jakby moim celem tutaj. Także jestem ciekawa, co z tego wyjdzie. Więc co, idę teraz na zewnątrz, pokażę Wam, jak wyglądają moje włosy i widzimy się w takim razie już po dekoloryzacji. I ja już jestem po farbowaniu. Słuchajcie, tak wyglądają włosy. Mam nadzieję, że wszystko tutaj dobrze w kamerze widać. Niestety trochę są sianowate, dlatego że nie nałożyłam odżywki, to znaczy nałożyłam tu sobie taką kropelkę, bo w sumie tam było napisane, żeby umyć włosy i tyle, więc nie wiem, czy powinno się tę odżywkę nałożyć, czy nie. Ja troszeczkę nałożyłam tak dosłownie na same końce, więc one dlatego tak wyglądają, jak wyglądają. Też jak widzicie są trochę rude. Są moje odrosty, ponieważ ja już miałam taki mały odrost, więc on został, bo jak wiecie, dekoloryzator to nie jest rozjaśniacz, więc on Wam odrostu waszego naturalnego nie ruszy. I tak, jeśli słuchajcie, chodzi o samą e, aplikację, to nie jest krem, tak jak zazwyczaj to się spotyka w farbach czy właśnie w dekoloryza- dekoloryzatorach. Ja jak kupowałam ten z Rossmanna Colourless, to był właśnie taki bardziej taka gęsta konsystencja. W tym przypadku, słuchajcie, ja połączyłam te dwie tubki, więc miałam tego płynu około dwieście mililitrów. I byłam przekonana, że może mi nie styknąć na moje grube włosy, natomiast długie, grube włosy, natomiast starczyło i jeszcze zostało. Słuchajcie, to jest taki bardzo rzadkie coś, <laughs> nie wiem jak to nazwać, bo to nie jest woda, no bo to jest taki troszeczkę jak farba, ale taka mega rozwodniona, wiecie o co chodzi? I nakłada się w sekundę. Słuchajcie, nakładacie, rozcieracie, wręcz mi chlapała po całej, po, po, po podłodze, po wszystkim, dlatego że jest tak rzadka, że aż byłam w szoku, ale przez to jest też bardzo wydajna, więc jeżeli macie długie włosy, spokojnie Wam jedno opakowanie starczy. Jeżeli macie krótsze, cieńsze włosy, to nawet możecie rozrobić sobie po prostu po pół opakowania. I bardzo szybko nakładałam, tak jak było napisane w, w tej instrukcji. Niestety strasznie śmierdzi, ale słuchajcie, tak bardzo takim zgnitym jajem, że no bardzo nieprzyjemny jest ten zapach, no ale wiadomo, no Często tak jest przy tego typu produktach, więc no okej. I teraz tak, przy nakładaniu, słuchajcie, od razu było widać, że te włosy się rozjaśniają, ale tak dosłownie w sekundę każde pa-, pasmo, na które nakładałam ten, e, dekoloryzator, robiło się jaśniejsze. Założyłam czepek i przez czepek widziałam, bo jak wiecie, ja miałam wcześniej pasemka robione, no to te jaśniejsze jakby pasma, one się szybciej rozjaśniały i było to szybciej widoczne. I słuchajcie, pod tym czepkiem widziałam, jak po prostu mam takie rudo-żółte pasy, ale takie na maksa, taki hardcore, słuchajcie. Także trochę się przestraszyłam, po dwudziestu minutach postanowiłam wszystko zmyć. Oczywiście pod bieżącą wodą płukałam, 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 żeby ten pigment wypłukać. Umyłam tę głowę i jeszcze, tak jak mówię, dałam troszeczkę tej odżywki. Nie wiem, czy powinnam, czy nie, ale tak odrobinkę na te same końce. I wygląda to tak. Wygląda to i w kamerze bardzo rudo, bo to jest taki podrudawy kolor, ale on jest bardziej taki, bym powiedziała, sarni. To nie jest taki, wiecie, taki rudy, ostry. Także nie jest wcale zły ten kolor, ale oczywiście to nie jest jakby efekt końcowy. Ja będę tonowała te włosy. Tonowała, farbowała czymś takim, żeby ten kolor był troszeczkę inny. W każdym razie muszę poczekać do jutra. Jutro jak wstanę, zobaczymy razem, czy coś się zmieniło, czy ten kolor wygląda tak samo jak teraz. I jak już będę widziała ostatecznie, co mam na głowie, to wtedy w poniedziałek rano kupię sobie farbę, w poniedziałek mam wolne i nałożę, stonuję trochę te włosy. I nie wiem, czy właśnie będę robiła odrost, czy odrost zostawię, bo odrost mam teraz yy, i tak ciut, zobaczcie, ciemniejszy, więc nie wiem, zobaczę. Może troszeczkę tej mokki brąz nałożę, chociaż tutaj w tej części centralnej głowy. Natomiast ogólnie, słuchajcie, nie czuję w ogóle żadnego zniszczenia tych włosów na tę chwilę, czyli coś w tym chyba jest, ale oczywiście co do zniszczeń włosów, to czasami one wychodzą dopiero po jakimś tam czasie, więc no tutaj bym się wstrzymała z e, mówieniem, że on w ogóle nie niszczy. Zobaczymy, będę Wam dawała znać na bieżąco, natomiast e, to chyba tyle na tę chwilę, co chciałam Wam powiedzieć. Włosy wyszły w miarę równomiernie, bo tak jak mówię, ta konsystencja jest na tyle rzadka, że bardzo łatwo się ją aplikuje i ona wszędzie dociera do, w te włosy, tyle że ja nie miałam równomiernie farbowanych włosów, zawsze miałam jakieś tam refleksy, więc one po prostu dlatego tak wyszły, że w niektórych miejscach są jaśniejsze, a w niektórych ciemniejsze, co oczywiście w ogóle mi nie przeszkadza. Także słuchajcie, to tyle. Łączę się z Wami jutro i razem będziemy oglądać moje włosy. Czy coś się zmieniło przez noc, czy ten kolor zostanie taki jak jest. Chciałabym, żeby został, dlatego że to jest taki ładny ósmy poziom i jakbym teraz sobie nałożyła jakiś beż, to wydaje mi się, że te włosy wyglądałyby po prostu prześlicznie. Także zobaczymy jutro. I mamy kolejny dzień. Ja co prawda umyłam głowę, dlatego że słuchajcie, gdzieś tam w powietrzu unosił się jeszcze ten smród tego dekoloryzatora. Natomiast te włosy teraz po myciu wyglądają dokładnie tak samo, jak wyglądały rano, jak wstałam z łóżka.
Pewnie to widzicie, one troszeczkę ściemniały i są takie bardziej jakby przygaszone. Wczoraj bardziej wybijał się ten ciepły odcień, dzisiaj już tego nie ma, one są takie karmelowe i ten kolor jest naprawdę ładny, tyle że ja je muszę troszeczkę stonować, dlatego że y, chcę mieć przede wszystkim od góry ciut ciemniejsze i chcę, żeby ten kolor był bardziej neutralny, także same w sobie nie są złe, ale teraz tak się zastanawiam, słuchajcie, z czego wynika to, że one właśnie pociemniały po długości, bo ja je naprawdę bardzo długo wczoraj wypłukiwałam ten barwnik, ten pigment z tych włosów pod bieżącą wodą. To nie jest tak, że ja to robiłam przez sekundę, ja naprawdę, słuchajcie, starałam się to zrobić dokładnie, a mimo to jednak są ciemniejsze, także wiecie co, ja chyba następnym razem, jak będę robiła tą dekoloryzację, bo na pewno jeszcze będę robiła, bo to jest bardzo prosty i szybki sposób na zmianę koloru włosów, ale zrobię chyba tak po swojemu, czyli zaraz po dekoloryzacji jednak nałożę farbę. Ja mam wrażenie, że farba, która jest nałożona od razu właśnie po dekoloryzacji, jakby trzyma ten włos, ten kolor i nie ma opcji, żeby one ściemniały. Ja nigdy nie miałam takiej sytuacji. Tutaj zasugerowałam się trochę komentarzami, które czytałam i w sumie większość dziewczyn pisała, że zostawiała te, te włosy na drugi dzień i dopiero wtedy jeszcze jakby wypłukiwała ten pigment. No mi się już nic dzisiaj nie, nie wypłukało. I trochę żałuję, że nie mam drugiego dekoloryzatora, żeby nałożyć, no bo myślę, że jeszcze troszeczkę bym sobie je rozjaśniła, bo <laughs> widzicie, spodobały mi się te jaśniejsze włosy. Natomiast okej, ja już je tak teraz zostawię i po prostu na przyszłość będę wiedziała i też, też dla Was rada, że albo od razu, słuchajcie, miejcie gdzieś tam w zanadrzu drugie opakowanie, chyba że zużyjecie pół, to zostawcie sobie drugie pół na właśnie na kolejny dzień, bo dopiero wtedy jakby to widać. Chyba że macie od razu możliwość kupienia farby, to kupcie farbę i nałóżcie po dekoloryzacji. To nie wydaje mi się, żeby wtedy włosy Wam ściemniały, bo ja zawsze tak robiłam i nigdy nie miałam właśnie problemu z tym, że, że włosy ciemnieją. Ale ogólnie włosy są naprawdę ładne i jestem ciekawa tego, co wyjdzie z nich jutro, jak już nałożę farbę i zrobię te odrosty. Także jutro już ostatni raz się spotykamy w tym filmiku. Najpierw jeszcze pokażę Wam właśnie, jak kupię te farby, co kupiłam i potem już będzie efekt końcowy. Ja właśnie wróciłam ze sklepu, jest mi bardzo gorąco, ponieważ jest taki upał. Przebrałam się już też w bluzkę do farbowania, bo się tak rozpędziłam. W każdym razie kupiłam, słuchajcie, fanolę. Miałam kupić osiem trzynaście, czyli jasny beżowy blond, ale zdecydowałam się na siedem trzynaście, czyli beżowy blond. Dlatego, że te włosy od wczoraj oczywiście one mają taki sam kolor. Teraz niestety tu jest cień, więc wyglądają na ciemniejsze, ale zobaczcie, one się w ogóle nie zmieniły od wczoraj. I jest sporo jasnych pasemek, ale jest też sporo ciemnych, więc stwierdziłam, że chyba taką, e, takim najlepszym wyborem będzie właśnie ta siódemka, tym bardziej, że ona też jeszcze mi spłynie trochę z, podczas mycia jednego, drugiego, trzeciego i za tydzień już będę miała dużo jaśniejsze te włosy. Ogólnie będę robiła z wodą szóstką, e, doleję trochę więcej tej wody, żeby właśnie ten kolor wyszedł ciut jaśniejszy, a na odrosty dam resztkę mojej e, lądy. Ja zawsze taką lądę jedną mam na dwa razy, na odrosty same i to jest, poczekajcie, trzy siedemdziesiąt pięć, czyli Mokka Bronze, mój ulubiony. Więc idę robić i wracam już do Was z efektem końcowym.
I tak wygląda efekt końcowy. Włosy po całej długości są rozjaśnione, co widać od samej góry. Ja generalnie zawsze miałam gdzieś tam jaśniejsze te końce, natomiast teraz jest widoczna różnica, że włosy są po prostu, e, mają inny odcień, są dużo jaśniejsze. I mimo tego, że nałożyłam tę siódemkę, a mogłam nałożyć ósemkę w sumie, to i tak jest widoczna różnica, więc jak ona spłynie za tydzień na przykład mniej więcej, to już w ogóle mam wrażenie, że te włosy będą wyglądały super. Co do odcienia nie jestem pewna. Kiedyś mam wrażenie, że ten beż troszeczkę inaczej wychodził, ale nie jest źle, z tym, że nie będę Wam ściemniała. Końcówki wyszły mi znowu bardzo zimne, same te tutaj, ten ogon z tej, z tej strony. I niestety wynika to pewnie z tego, że te włosy są już bardzo zniszczone i po prostu nadają się do ścięcia, bo co bym nie robiła, to słuchajcie, wychodzę z jakimś dziwnym, zielonkawym kolorem. Tu po długości jest ok, natomiast te końce, ten ogon tutaj, no niestety ma taki dziwny odcień, ale ogólnie, słuchajcie, reasumując, cieszę się, że w ogóle użyłam tego dekoloryzatora, że przetestowałam go, dlatego że jak się okazuje, to jest bardzo szybki, prosty sposób na, pozby- na pozbycie się za ciemnego koloru albo po prostu zmianę koloru włosów. Jest wydajny, jest tani, tak jak Wam powiedziałam, link zostawię Wam na dole, możecie sobie poczytać też tam komentarze. Natomiast moja sugestia jest taka, jeżeli zdecydujecie się na ten produkt, to po pierwsze pamiętajcie, że nie ma opcji, żeby on nie niszczył włosów, po prostu nie ma takiej opcji. On musi <laughs> mocno działać na włosy, żeby wyciągnąć pigment, więc co za tym idzie, no ma jakieś tam mocne składniki w sobie, które na bank niszczą włosy i jak nie, nie, nie zauważycie tego od razu po dekoloryzacji, to na pewno <laughs> zauważycie w przeciągu kilku najbliższych tygodni. I też weźcie pod uwagę to, że jeżeli zostawicie te włosy na noc, tak jak ja, to jest duże prawdopodobieństwo, że nawet jak wypłuczecie zgodnie z instrukcją ten pigment, to ten kolor ciemny gdzieś tam wróci. Może nie tak jak u mnie, on nie wrócił w całości, po prostu troszeczkę te włosy się przyciemniły, ale drugi raz jak będę robiła, to na pewno, słuchajcie, już się przygotuję, kupię farbę, tym bardziej, że wiem, co mniej więcej już mi wyszło na włosach, więc przygotuję się, będę miała farbę i od razu po dekoloryzatorze nałożę właśnie farbę, żeby, żeby nie było, nie było potem takiej sytuacji, bo nie po to się rozjaśnia, żeby, żeby na drugi dzień mieć ciemne włosy. Także to tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. Jeżeli próbowałyście kiedyś tego dekoloryzatora, to też napiszcie na dole w komentarzach, co Wam wyszło i czy jesteście zadowolone z efektu. A tymczasem żegnam się z Wami i mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Do zobaczenia, pa!